Witam serdecznie na trzeciej części już omówienia Single Mothers, artykułu, który pojawił się na Facebooku i ostatnio omawialiśmy górną część tego dokumentu, teraz przejdziemy po prostu do dalszej analizy. Nazywam się Jarosław Szynkarek, to jest kanał Poradnik Alienowanego i jeżeli nie oglądacie ten odcinek, no to przejdźcie do wcześniejszych odcinków, zacznijcie od pierwszego to oglądanie. Jest to kanał edukacyjny przeznaczony dla ojców, w którym utrudniane są kontakty z dziećmi. Omawiamy tutaj problemy, potencjalne problemy w związku z kobietami, które mają dzieci z poprzednich małżeństw. I teraz tak, czyli mówiliśmy o tym, że gdy spadną twoje możliwości finansowe, możesz na przykład zaciągać kredyty, gdy twoja zdolność kredytowa maleje, sprzedałeś samochód, sprzedałeś swój motocykl, który był twoim hobby i tak dalej. I po prostu wiesz, jakby, no to kobieta ci reguluje intymność, tak żebyś po prostu zachowywał się tak chcesz, ty cię tresuje, to się nazywa prostytucja małżeńska. No i gdy twoje możliwości nie będą spełniały jej oczekiwań, czyli wydajesz na nią zbyt mało pieniędzy, przynosi w zębach za mało pieniędzy, no cię ona to wykopie. I tutaj jest coś takiego, że tutaj pan ten, który właśnie przemówił do tej kobiety, powiedział, że chce mieć zapewnioną przyszłość i opiekę na starość. Tutaj ona nie chciała mieć z nim dzieci, jak również bardzo szybko go później, co zobaczycie, co się stało, go wyrzuciła, wiecie o tym z poprzednich odcinków. No i tutaj o opiece na starość i o przyszłości i opiece na starość to nie ma co mówić. To była tylko tymczasowa po prostu jakby, on myślał o stałym związku, ona myślała o stałym, o tym, żeby go wymienić na lepszy model, który znowu będzie miał jakieś możliwości większe finansowe, tak? Ponadto oświadczył, że nie będzie on budował dla niej i jej dzieci domu, ani brał kredytów. On brał kredytów, bo boi się, że potraktuje jego tak, jak potraktowała byłych ojców dzieci. Zakazy zbliżania, przejęcia majątków, alimenty i cyrk. Tutaj, jeżeli jesteście z kobietą, to musicie bardzo uważnie przyjrzeć się jej poprzednim związkom, dlatego że jest słynny taki artykuł pewnego psychologa, który leczył kobietę. No to było modne w Stanach wręcz, musiałeś chodzić do psychologa na rozmowy, bo w biurach sprawdzali, czy stawiasz się do psychologa. To była obsesja w Stanach w jakichś tam latach i po prostu... No i jeden z psychologów zauważył taką tendencję, że kobieta miała już piątego męża i miała piątego męża alkoholika. I zastanawiał się nad tym, jak kobieta, która się po prostu pośliznęła na alkoholiku 3 razy, czwartego i piątego męża wybrała alkoholika. Otóż okazało się, że kobieta ta miała ojca alkoholika i w związkach po prostu wybierała mężczyzn podobnych do swojego ojca. Byli to często ukryci alkoholicy pijący jakoś tego i ona po prostu w nich wywoływała pełny alkoholizm, tak? Czyli kobiety mają to w sobie, że nie zmieniają swoich wzorców działania. Jeżeli tylko mogą, to nie zmieniają swoich wzorców działania. Czyli tutaj były czerwone flagi, zakazy zbliżania się do dzieci, przejęcia majątków, alimenty, cyrki. Jeżeli Twoja kobieta, jeżeli kobieta, z którą chcesz po prostu się spotykać, matka samotnie wychowująca dzieci, dzieci nie spotykają się z ojcem, no to jest bardzo duża czerwona flaga i radziłbym tu przeanalizować, spotkać się może nawet z facetem, posłuchać, co też ona ma do powiedzenia, co też on ma do powiedzenia. Nie będę nawet dyskutował takiego tematu, że pytasz ją o poprzednie związki, bo tutaj się rozmawiałem z jednym z ojców i on mnie wyśmiał, bo powiedział wszystkie kobiety, z którymi się spotykał, no i ja też niestety doszedłem do tego wniosku, to mówią, że zawsze była to wina faceta, ale to naprawdę zawsze. Żadna kobieta nigdy mi nie powiedziała, że to była jej wina, że na przykład zdradziła czy coś. Kobiety zawsze są niewinne, więc nie ma sensu tego poruszać. Jak efekt jest po prostu zawsze taki sam, no to nawet nie ma sensu pomiaru wykonywać, jeżeli jest zawsze taki sam. Tutaj jest zakazy zbliżania dla ojców, to jest poważna sprawa, to już musi być zaawansowana kobieta prawnie, żeby takie coś uzyskać. Przejęcia majątków, no to jest czerwona bardzo flaga, jeżeli jej się udało w jakiś sposób przejąć majątki, to musiała być lepsza cwaniara. Zwykle odbywa się to tak, że na przykład bierzecie kredyt, ale na przykład na jej rodziców z jakichś przyczyn, bo coś podatki, bo coś tam, bo to, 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 a potem bierzecie na przykład dom na jej rodziców, spłacacie ten kredyt, potem się rozchodzicie i te swoje spłaty już przepadły, bo to się okazuje, że jej rodzice płacili kredyt za dom, w którym wy mieszkacie, ale to jest formalnie jej dom i rodziców, a ty w ogóle złotówki tam nie włożyłeś. Alimenty, że im tego, pociągnęła z nich alimenty, to już mówiliśmy, ogólnie cyrk, czyli musiała mu opowiadać dużo takich sytuacji, które im porobiła. Jeżeli kobieta ci opowiada, że poprzedni twój partner był zły, zasłużył sobie na to i jak ona go załatwiła, to wierz mi, że wskoczysz w jego buty, jak to mówią Amerykanie, że po prostu ona cię może załatwić w ten sam sposób, bo ona tak robiła, to jest modus operandi, tryb działania. I teraz tak, podsumowując, działka budowlana kobiety na przykład jest od rodziców, jeżeli będziesz budował tam dom, ona kupuje materiał, na przykład jej ojciec dla wygody jeździ, dostarcza materiał na działkę, no i faktury są na ojca, że on to kupował. Skąd miał pieniądze i nie będzie dochodził, nie wyciągniesz złotówki. Musiałbyś mieć fakturę na materiały budowlane dowiezione na to dane miejsce budowy i musiałbyś mieć fakturę na siebie, to wtedy mógłbyś te pieniądze wyciągnąć, nie? Bo to koledze mojemu się tak udało. Ale jeżeli to jeden z jej rodziców robi, no to nie wyciągniesz tych pieniędzy, po prostu włożysz w to i to chodzi o to, żebyś wkładał, a żeby nie żebyś wyjął, nie? Pieniądze. Brak dokumentów na wydatki na budowę domu. Na przykład ona tak robi, że jakoś tak, że tu wygodniej, tu to, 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 to i w końcu na przykład faktury nie ma, albo przypadkiem ona wzięła na siebie, albo na rodziców, nie? I wtedy jest tak, że sąd uznaje, że to wydatki były przez rodziców, nikt nie będzie dochodził, że ty dałeś pieniądze, przelewał pieniądze i tak dalej. To po prostu tak sąd przyjmuje, bo to jest też im wygodnie. Zeznania rodziców. Oni oczywiście finansowali tę budowę domu, chociaż mają jakieś śmiesznie małe emerytury, ale coś tam powiedzieli, że odkładali całe życie i tak dalej. No i oni finansowali, a faktury świadczą, że to są ich, więc nie masz dowodów papierowych i zeznania ich przeważają. I pamiętaj, że partnerka odchodzi, a kredyt zostaje. Tutaj rozmawiałem z jednym ojcem, który nabrał kredytów, żeby być z jakąś kobietą, bo myślał chyba, że całe życie będzie. No i ona odeszła, kredyty mu zostały do płacenia, nie?
I pamiętajcie, jak to mi powiedział jeden mądry człowiek, że owce się strzyże. Po to są owce, żeby je strzyc. Czyli ty jesteś taki, przychodzisz do tej kobiety, która chce się wzmocnić finansowo, głównie jej o to chodzi, i powiedzmy jako owca, na której narosła wełna, na przykład masz jakieś środki, masz samochód, masz to, masz dobrą pracę, masz jakieś oszczędności, no i a wychodzisz po prostu ostrzyżony z tej wełny, jak rozumiesz, przystrzyżę cię ze wszystkiego i wychodzisz goły, nie? I jeżeli tempo twojego wydawania na kobietę jest większe od zarabiania, no to jest to, musisz to zatrzymać natychmiast, nie? Bo po prostu źle to się skończy, to wiadomo. Jak statek tonie i zanurza się coraz bardziej, to wiadomo, że zatonie. To jest tylko kwestia kiedy, nie? I teraz tak, tutaj było tak, że ponadto on jej oświadczył, że nie będzie robił tego, co ona mówi. On jej oświadczył, że nie będzie on budował dla niej i jej dzieci domu, ani brał kredytów, ponieważ podejrzewam, że to nie był jego pomysł, tylko został mu sprzedany przez nią, czyli to było jej oczekiwanie wobec niego, a ona nie dawała mu za to nic, no bo tutaj wcześniej powiedział, że nie jest po to, aby się na nią patrzeć, czyli pożycie intymne było, ale ustało, czyli nie ma pożycia intymnego, natomiast jest finansowe wymagania są, tak? I teraz, czyli on jej to oświadczył. No tu jest coś takiego, że w tym momencie, jeżeli kobiecie oświadczasz takie rzeczy, które są jej nie w smak, na przykład, że no nie pociąga cię ona i na przykład zamierzasz się z nią rozejść, to generalnie powinieneś mieć auto z uruchomionym silnikiem, otwartymi drzwiami i wszystkie drzwi pootwierane, żebyś mógł się po prostu wycofać, a nie, że jakby jest noc przed tobą i pierwszy autobus jest rano, bo no, może być ciężka noc, jak kobieta będzie ci po prostu miłość zostanie zmieniona w nienawiść. No i tutaj przerażona i totalnie zaskoczona tymi słowami pani Karolina, bez zastanowienia, chwyciła za telefon i zadzwoniła na policję, mówiąc, że nowy partner podnosi na nią głos, namawia do stosunku i szantażuje. Ale to już w kolejnym odcinku. Zapraszam na kolejny odcinek Poradnika Alienowanego. To już na czwartą część.